Zobaczmy, czyli moim szybkim raz, dwa, trzy, czy on chce powracać. To jest najprostszy rozkład, który możecie u mnie zamówić oczywiście e, na priv. A pytanie moje brzmi, czy on, co on w ogóle myśli o waszym rozstaniu? Czy on chce powrócić, czy on nie chce powrócić? Co my tutaj mamy? Przede wszystkim wielką tęsknotę za tym, co było. E, dobiorę sobie jeszcze jedną kartę, bo na razie to ja widzę, że on jakoś walczy ze sobą. E, widzę tęsknotę do tego, co było. Widzę nowy pomysł na życie. Czy on chce powrócić? Ktoś nim manipuluje. E, ktoś mu źle doradza. To może być każdy. To może być matka, przyjaciel. I dlatego on walczy ze sobą, bo jego ciągnie tutaj, a ktoś mu źle doradza. Na razie nie widzę tego powrotu, ale, ale idzie. No to wszystko wiemy. Poczekaj, daj mu czas, daj mu szansę, niech on to sobie wszystko przemyśli. Niech zobaczy, em, kto ma rację, bo ten ktoś to jest fałszywa osoba, która mu doradza.